Po założeniu czujnika na nakładkę mamy tutaj pewien luz. Tutaj śruba jest blokowana przez tą ściankę, więc jak będziemy kręcić sobie czujnikiem, to ona jest blokowana. Mamy teraz odpowiedni tutaj zachowany luz. Zakładamy nakładkę na licznik. Jest założona. Teraz kręcimy tym czujnikiem zgodnie ze wskazówkami zegara, dokręcając tamtą śrubę, która jest po drugiej stronie. Automatycznie ona, dokręcając się, powoduje, że czujnik schodzi coraz niżej i dotyka soczewki. Jak już będziemy czuli dość mocny opór, to znaczy, że już czujnik dalej nie pójdzie, bo będzie zaczynał wypychać tą nakładkę względem góry, gdybyśmy cały czas próbowali na siłę wkręcać. Ja jeszcze spróbuję, ale minimalnie. Teraz dokręcamy drugą śrubę, żeby skontrować, zakręcić. No i podłączamy zasilanie do czujnika. Teraz puszczę wodę i powinno działać. Jakby był problem, że nakładka, czy ten czujnik nie chce zawsze łapać, możemy delikatnie tą nakładkę obkręcić w inne miejsce i zobaczyć, czy czujnik będzie wykrywany. W tym wypadku już nie. Tutaj już było widać, że jest wykryty. W lewo lub ewentualnie troszkę w prawo, w zależności od tej tarczki, jak ona się tam ułoży pod polem tego czujnika.